Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Włączenie kontrolki oleju w Renault Logan, Megane, Scenic wskazuje na niskie ciśnienie smarowania w silniku. Problem ten występuje zarówno w silnikach benzynowych, jak i wysokoprężnych. Z reguły jest to spowodowane zużyciem tłoka, uszkodzeniem pompy oleju, filtra lub przewodu olejowego, uszkodzeniem skrzyni korbowej. Inną przyczyną problemu jest awaria czujnika ciśnienia, która nie zagraża bezpośrednio silnikowi, ale pozbawia kierowcę możliwości kontroli tego bardzo ważnego parametru. Problemy z czujnikiem poziomu oleju mają modele Renault wyposażone w silniki benzynowe 1 kwietnia i 1 czerwca oraz silnik wysokoprężny K9K 1 maja DCI. Wykrywanie i usuwanie problemu z czujnikiem ciśnienia oleju. Problem pojawia się po przekręceniu kluczyka, gdy lampka kontrolna oleju Renault miga lub świeci słabo po uruchomieniu silnika, sygnalizując problem z czujnikiem lub silnikiem. Lampka może migać intensywniej po naciśnięciu pedału przyspieszenia. Aby uniknąć poważnych awarii, gdy kontrolka ostrzegawcza poziomu oleju miga w Loganie lub innym modelu Renault, należy wyłączyć silnik i sprawdzić kilka rzeczy. Gdy jakakolwiek kontrolka na panelu Renault świeci się na czerwono, oznacza to, że należy natychmiast się zatrzymać i znaleźć przyczynę. Jeśli kontrolka świeci się na żółto, oznacza to awarię, po której nadal można się poruszać. Zielone kontrolki sygnalizują, że systemy, za które są odpowiedzialne, działają prawidłowo. Diagnostyka i wymiana czujnika ciśnienia oleju. Czujnik ciśnienia oleju w Renault znajduje się z tyłu bloku cylindrów obok numeru seryjnego, dotyczy to silników benzynowych 1. 4 i 1 czerwca. Aby się tam dostać, należy wjechać samochodem do kanału lub podnośnika i zdjąć osłonę. Następnie za pomocą latarki należy dokładnie sprawdzić złącze czujnika ciśnienia oleju. W silnikach wysokoprężnych 1 maja DCI czujnik ten znajduje się na wymienniku ciepła pod filtrem oleju. Jeśli na złączu widoczne są ślady oleju, możemy śmiało powiedzieć, że problemy występują bezpośrednio z czujnikiem. Aby mieć ostateczną pewność, należy go usunąć, po prostu naciskając sam chip, a następnie specjalną plastikową flagę. Jeśli złącze czujnika ciśnienia i wtyczka są wypełnione olejem, należy wymienić czujnik ciśnienia oleju, prawie na pewno jest to problem. Do demontażu czujnika potrzebny będzie klucz z główką 22 i przedłużką, dla wygody zaleca się użycie klucza z grzechotką. Zapobiegnie to uszkodzeniu złącza podczas pracy.
Nie trzeba się obawiać, że wycieknie dużo oleju, tylko około 50 gramów, ale lepiej przygotować pojemnik, aby się nie zabrudzić. Czujnik zdejmuje się za pomocą klucza, więc można go odkręcić ręcznie. Numery czujników ciśnienia oleju dla Renault Logan, Sandero, Lada Largus, Megane 2-3, Scenic 2-3, Fluence, Renault 82 671 286, EPS 1 800 178. Dla silników K9, Renault 82 671 275, FAE 12 703. Problemy z czujnikiem pojawiają się, ponieważ ciśnienie wytwarzane przez pompę olejową wyciska olej bezpośrednio do złącza, do którego przymocowany jest chip. Dzieje się to w miejscach styku, ściśniętych specjalnym tworzywem sztucznym, które od czasu do czasu pod wpływem złej jakości smarowania, wibracji i innych negatywnych czynników pęka, nie zapewniając szczelności. Ciśnienie oleju wewnątrz węzła w jego kompresji spada, kontrolka zaczyna migać lub zapala się i konieczna jest wymiana czujnika ciśnienia oleju w Renault Logan, Duster, Fluence lub Megane. Przed montażem czujnika ciśnienia oleju w Renault Logan konieczne jest dokładne umycie złącza, do czego lepiej jest użyć środka do czyszczenia hamulców w aerozolu. Konieczne jest oczyszczenie zarówno lokalizacji czujnika, jak i całego obszaru rozpylania oleju. Następnie wszystko powinno wyschnąć. Czujnik jest ostrożnie wkręcany na miejsce, ważne jest, aby upewnić się, że znajduje się na nim miedziana lub aluminiowa podkładka, która po dokręceniu nie pozwoli mu się obracać. Podczas dokręcania czujnika ciśnienia oleju Renault Logan 1 czerwca i innych modeli tego producenta lepiej jest użyć dynamometru i dokręcić momentem 25 Nm. Następnie można uruchomić silnik, wyświetlacz na panelu powinien się zaświecić, ale kontrolka oleju powinna zgasnąć natychmiast po uruchomieniu silnika. Nie powinna ona migać ani zapalać się po ponownym naciśnięciu przepustnicy. W takim przypadku problem został rozwiązany i można kontynuować jazdę do następnej wymiany oleju. Jeśli kontrolka nie zniknie, należy wyeliminować problem z silnikiem, a to już zupełnie inny poziom prac, wymagający o rząd wielkości więcej czasu i kosztów. Wnioski: uszkodzony czujnik ciśnienia oleju w Renault Logan 1 kwietnia lub innym silniku to nic innego jak irytujące utrudnienie podczas jazdy. Jednak w żadnym wypadku nie należy go ignorować, ponieważ na podstawie deski rozdzielczej bardzo trudno jest stwierdzić, że jest to usterka czujnika grosza lub poważne problemy z silnikiem. Dlatego też, gdy podczas jazdy pojawi się wskazanie w postaci czerwonej puszki oleju na desce rozdzielczej, eksperci radzą zatrzymać się i nie jechać samodzielnie do stacji obsługi. Wynika to z faktu, że jeśli występują problemy bezpośrednio z silnikiem, może on stukać i całkowicie zawieść w momencie, gdy być może Wystarczyło tylko dolać oleju. Uszczelnienie silnika. Dlaczego samochód trzęsie się podczas przyspieszania? Lampka kontrolna oleju w Renault Logan, Megane, Scenic 0422 regulator biegu jałowego silnika i diagnostyka wskaźnik poziomu olejów. Renault Logan, Megane, Scenic 2384 silnik zwiększone zużycie oleju w silniku, objawy i przyczyny włączanie lampki kontrolnej oleju. W Renault Logan, Megane, Scenic 0537 silnik wymontowanie głowicy cylindrów lampka kontrolna oleju w Renault Logan, Megane, Scenic 0. 673 kontrolka zaworu olejowego regulatora faz silnika w Renault Logan, Megane, Scenic 31K. Brak komentarzy wymiana tulei bez demontażu silnika instrukcja wymiany przednich klocków Renault Duster ze zdjęciem wymiana i regulacja reflektorów Renault Duster własnymi rękami demontaż pompy wspomagania układu kierowniczego Renault Duster samodzielna wymiana łożyska kulkowego Renault Duster wymiana poprzeczki wału przegubowego Renault Duster, wyjaśnione w kolejności czujniki wtryskiwaczy Duster. Opis i rozwiązywanie problemów. Czy wiesz, czym jest sonda lambda w Renault Duster? Trzy sposoby sprawdzania czujnika ABS konserwacja układu chłodzenia, wymiana płynu niezamarzającego, termostatu i czujnika temperatury. Duster.